Nawet kryptydy mają swoje sławy. Jedną z nich jest Yeti. Bo któż nie słyszał o tajemniczej istocie zamieszkującej odludne tereny Himalajów i Syberii? Mało kto. Jak Yeti wygląda, nikt nie potrafi do końca powiedzieć. Wiele opisów się różni, choć istnieje wiele znaczących podobieństw, takich jak to, że jest to wielka, mająca 2, a nawet 3 metry wysokości, dwunożna istota pokryta gęstym futrem. Najczęściej podaje się, że jest koloru czarnego, jednakże są tacy, którzy twierdzą, że Yeti jest rudy bądź biały. Chodzą słuchy, że Yeti to wynik nie do końca udanego eksperymentu stworzenia kamienia filozoficznego przez kilku alchemików. Ponoć udało im się stworzyć tę niemożliwą substancję, jednakże coś poszło nie tak i wszyscy zginęli. Wszyscy, za wyjątkiem jednej osoby, która nie dość, że zyskała nieśmiertelność, to dodatkowo skrzyżowała się z jednym ze zwierząt eksperymentalnych, zostając przez to chimerą człowieka i zwierzęcia. Podobno owym zwierzęciem miał być niedźwiedź lub wielka małpa. Oczywiście jest to legenda, jednakże pamiętajmy, że w każdej historii kryje się ziarnko prawdy. Na uwagę zasługuje tutaj fakt, że Yeti rzekomo posługuje się dziwną mową, zbliżoną do ludzkiej. Ponadto ma człowiecze twarz i dłonie. Pierwsze doniesienia o zauważeniu tajemniczej istoty pochodzą z 1832 roku, gdzie Anglik o nazwisku Hodgson w czasie jednej ze swoich podróży napotkał uciekających z gór tragarzy. Zapytawszy ich, czemu uciekają, odpowiedzieli, że zaatakowała ich olbrzymia istota będąca jednocześnie człowiekiem i małpą. Gdy Hodgson udał się na miejsce napaści, istoty tej nie odnalazł. Ujrzał jedynie w śniegu ślady stóp mające ponad pół metra długości. Przez lata, aż po dziś dzień pojawiali się świadkowie przysięgający, że odnaleźli ślady pozostawione przez Yeti. I nie ma powodu, żeby im nie wierzyć. W 1979 roku uczestnicy polskiej wyprawy prowadzonej przez Andrzeja Zawadę zdołali sfilmować ślady kryptydy. Zaś w 2008 japońskiej ekspedycji udało się udokumentować 20-calowe odciski stóp, które nie należały ani do człowieka, ani do większości znanych nauce zwierząt. Osób będących świadkami pozostałości po Yeti jest bez liku, jednakże mało kto może pochwalić się bezpośrednim spotkaniem z kryptydą. W 1938 roku kapitan Dovergue uważał, że w trakcie swojej samotnej podróży przez Himalaje miał okazję spotkać tajemniczą istotę. Co więcej, twierdził, że uległ ślepocie śnieżnej, a od niechybnej śmierci uratować go miała 3-metrowa istota wyglądająca jak prehistoryczny człowiek. Opiekowała się nim do momentu, aż nie odzyskał zdrowia.
Czy Yeti istnieje? Prawdopodobnie tak, lecz na chwilę obecną nie posiadamy żadnych mocnych i jednoznacznych dowodów. Prędzej czy później nadejdzie taki moment, a wtedy jaka prawda zostanie przed nami ujawniona? Yeti okaże się być zwykłą małpą, nieodkrytą jeszcze przez naukę. A może faktycznie jest to człowiek, na którego ciało wpłynęło działanie kamienia filozoficznego. Teorii jest wiele, ale tylko czas pokaże, która jest prawdziwa.